Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Śląsk Wrocław Ruch Chorzów. Goście zwyciężyli trzy do dwóch. Jest z nami trener drużyny z Chorzowa, pan Janusz Niedźwiedź. Panie trenerze, prośba o podsumowanie spotkania.
Dzień dobry, gratuluję zespołowi zwycięstwa, ale przede wszystkim e, dzisiaj zespół chciał zadedykować to zwycięstwo Patrykowi Sikorze, który e, niestety, ale po raz trzeci w swoim życiu zerwał więzadła krzyżowe w kolanie. E, bardzo długa przerwa, ale wierzymy, że wróci silniejszy nasz kapitan i że będzie nas cieszył swoją grą i tym, co zrobił w ostatnich miesiącach swoim postępem. Dlatego, Patryk, to dla Ciebie to przede wszystkim. E, na pewno cieszymy się, bo w końcu wygraliśmy na wyjeździe, daliśmy sobie e, tą radość i, i też naszym kibicom, którzy cały czas są z nami i nas wspierają, i wierzę, że tak będzie do końca, a my do końca będziemy walczyć w każdym meczu o to, żeby, żeby dawać tą radość i żeby wygrywać i żeby punktować. Nie będziemy się oglądać na nikogo, po prostu będziemy grali i będziemy walczyć e, aż do momentu, gdy sezon się skończy, do ostatniej minuty w meczu ostatnim z Cracovią. Na pewno duża konsekwencja, szczególnie w pierwszej połowie i też w, w, w części drugiej, jeśli chodzi o, o grę w defensywie. E, ograniczyliśmy Śląsk mm, dosyć mocno. Mm, też e, nasza skuteczność, szczególnie w pierwszej połowie, te dwie bramki na pewno e, nas cieszą, że, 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 że ta skuteczność dopisała. W drugiej połowie trochę tej konsekwencji zabrakło, trochę też prostych błędów, które dały tlen Śląskowi. Śląsk dzięki temu złapał tą bramkę na trzy jeden, później e, bramkę na trzy dwa i, i też trzeba przyznać, że odrobina szczęścia, a może i dużo szczęścia w ostatniej sytuacji, w której Śląsk nie trafił na trzy trzy. Wcześniej e, nie potrafiliśmy opanować tych ostatnich minut. Na pewno to będzie dla nas materiał, żeby, żeby o tym porozmawiać i pod kątem przyszłości, żeby do takich sytuacji nie dopuścić, bo też zbyt łatwo traciliśmy piłkę i, i w końcowych minutach na pewno trzeba lepiej zarządzać tym wynikiem i tą grą. Natomiast e, pomimo tego graliśmy na boisku wicelidera, więc, e, więc na pewno duże słowa uznania dla, dla zespołu za taką heroiczną walkę i za to, że, że pracowali mocno na to zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi. Czekamy na pytania. Mamy na sali mikrofon, więc prośba o pytania do mikrofonu, proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratulacje wreszcie, to wyjazdowe zwycięstwo, pierwsze w sezonie. Na ile panu pomogły w przygotowaniach do tego meczu te wcześniejsze dobre występy, o których często też rozmawialiśmy już w tej rundzie w Białymstoku, w Częstochowie, to, że pokazaliście, że potraficie grać z faworytami, wtedy czegoś brakowało, no i żeby dzisiaj tego nie zabrakło.
Dzisiaj myślę, że było widać różnicę między tym, jak graliśmy nawet w Częstochowie, czy jak graliśmy nawet w Szczecinie, szczególnie w pierwszej połowie, czy jak graliśmy z Jagiellonią. Tutaj więcej Śląsk miał piłkę, więcej dominował. My byliśmy na własnej połowie bardziej ustawieni szczelnie po to, żeby też ograniczać te ataki. To też nie jest tak, że to było takie założenie, żeby od razu się cofnąć, natomiast też nie mieliśmy dzisiaj swojego dnia, jeśli chodzi o, o założenie tego wysokiego pressingu. Też Śląsk zmienił ustawienie. Spodziewaliśmy się, że powtórzy to, co było z Legią. Ustawienie trzy pięć dwa. Dzisiaj zmienił na i wrócił do swojego ustawienia. Oczywiście wiedzieliśmy, że tak może nastąpić, natomiast liczyliśmy, że po tym meczu w Warszawie jednak trener Magiera powtórzy ten, ten manewr z dwoma napastnikami, szczególnie że liczyliśmy, że, że ćwicząc przeciwko Śląskowi, ćwiczyliśmy przeciwko temu systemowi. Natomiast wcześniej graliśmy przeciwko Pogoni i Widzewowi, które grały w podobnym ustawieniu i, i tam na pewno szczególnie ten ostatni mecz z Widzewem pod kątem pressingowym był wręcz wybitny i ograniczyliśmy przeciwnika praktycznie do minimum. Natomiast dzisiaj e, też e, inny rodzaj pressingu, na pewno dużo więcej w średniej i niskiej obronie. Natomiast tak jak powiedziałem, no dużo szczelnej tej, tych zachowań. Później tą szczelność straciliśmy, proste też niepotrzebne takie błędy w takiej fazie meczu, gdzie musimy tym wynikiem zarządzać, utrzymać piłkę trochę na połowie przeciwnika, pozmieniać stronę. Natomiast tego nam na pewno zabrakło.
Ta zmiana ustawienia, mówi pan, trochę niespodziewana, ale ona chyba pana nie zmartwiła, bo z Widzewem, inaczej, Widzew i Pogoń grały właśnie w takim systemie jak dzisiaj Śląsk i można powiedzieć, że jest progres, bo coraz mniej tych goli traconych w tych trzech meczach.
No ale mimo wszystko i tak dużo. E, idealnie by było, żebyśmy dzisiaj nie stracili tej bramki, natomiast też nie będziemy wybrzydzać. Oczywiście to jest e, szczególnie te ostatnie minuty. Na pewno będziemy musieli poruszyć zespołem, żeby, tak jak powiedziałem, lepiej tym zarządzać. Natomiast e, w przekroju całego meczu bardzo mocno pracowaliśmy na to zwycięstwo. Też trzeba przypomnieć, że w tej rundzie cały czas nie możemy praktycznie skompletować w żadnym meczu podstawowym składu, który byłby taki no, optymalny, bo w tym tygodniu wypadł nam Patryk Sikora, wypadł nam Robert Dado, który już był gotowy do gry, niestety złapał uraz. Wypadł nam Patryk Stępiński, który się rozchorował i nie zdążył wrócić na to spotkanie. Dodatkowo w trakcie meczu i Szur, i Josema zgłosili dolegliwości. Też musieliśmy zrobić wymuszone zmiany, no nie rozpieszczało nas w ostatnim czasie. Już nie mówię o tym, co się działo wcześniej w Mielcu czy w Szczecinie, gdzie byliśmy bez sześciu zawodników. Dzisiaj też trzeba pamiętać, że graliśmy bez takiej nominalnej szóstki, bo w środku grał Filip Starzyński z Julkiem Letniowskim, są stricte ofensywni zawodnicy, a, a szczególnie w tym meczu musieli też bardzo dużo pracować w obronie niskiej i, I na pewno też to jest zupełnie inny charakter pracy niż ten, który mieli wcześniej, ale musieli podołać i, i, i tak do końca ligi będzie to pewnie wyglądało, że będziemy musieli też nawet grając w środku bardzo ofensywnymi zawodnikami, też dobrze, mądrze przesuwać i pracować w defensywie.
Jeszcze chciałem zapytać o zmianę Łukasza Monety w przerwie. On zobaczył żółtą kartkę w pierwszej połowie i była tam taka sytuacja, kiedy mógł zobaczyć drugą. To była przyczyna tej zmiany?
No na pewno jedna z głównych przyczyn, bo ta żółta kartka i ten faul późniejszy, ja bym nie dał za to, za to na pewno żadnej żółtej kartki, na pewno sędzia gdzieś z tyłu głowy mógł mieć, że, że Łukasz ma tą kartkę i gdzieś jest na pograniczu, natomiast też liczyliśmy na to, żeby Bartolewski wzmocnił też zachowania w defensywie, bo Łukasz trochę miał problemów, szczególnie w tych pojedynkach jeden na jeden w bocznym sektorze i też liczyliśmy właśnie, że, że Bartolewski nam tutaj uzupełni to miejsce i też miał wyznaczone zadania, które no do tej osiemdziesiątej bodajże szóstej minuty wykonywał na dobrym poziomie. Później niestety ten błąd, ale, ale no, musi wyciągnąć wnioski i, i wrócić silniejszy po prostu za kilka dni, bo tu nie ma czasu rozpamiętywać błędów, tylko skupić się już na kolejnym spotkaniu.
Czy mamy jeszcze pytania do pana trenera? Nie widzę. Dziękuję trenerowi i za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.